Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, właśnie niedawno wróciłem ze spaceru. Słuchajcie, przechodzę tutaj przez bramę do Koliby, wchodzę, patrzę, jest! Rzeczywiście, słuchajcie, król Pustkowia dostał także długo wyczekiwaną książeczkę Poradnik Bezpieczeństwa. Boże, jaki jestem szczęśliwy, jaki jestem zaszczycony, że z moich pieniędzy, no z państwa także, rząd nam wydrukował taką porządną broszurkę, książeczkę, ja już nawet ją przeczytałem, jakie tu są rzeczy wspaniałe, jakie ludziki śmieszne też zostały namalowane tutaj. Ciekawe, kto to malował, słuchajcie, te ludziki, bo to chyba jakiś artysta musiał malować. Ja myślę, że takiemu artyście za to, żeby tych tutaj, te postaci tutaj wymalował, ten z wąsikiem wygląda jak Bolek, słuchajcie. Bolek i Lolek, ale to chyba nie ten Bolek, ale taki artysta to ze sto tysięcy to musiał dostać, to jakiś resortowy. Kilkadziesiąt milionów, słuchajcie, wydali na dostarczenie do domu. Nie wiemy dokładnie ile, bo to jest tajemnica, nikt nam tego nie powie, ale kilkadziesiąt milionów wydano z naszych podatków na to, żeby nam taką głupkowatą książeczkę, słuchajcie, Poradnik Bezpieczeństwa z M S W I A, tutaj nawet... Ludzie drodzy, to jest od Marcina, to Marcin to specjalnie Kierwiński dla mnie M S W I A mi to przysłał, ale jestem szczęśliwy. Kilkadziesiąt milionów złotych, słuchajcie, ta broszura, ten poradnik, to idzie do nas, to już ja o tym mówiłem w zeszłym roku, gdzieś w okolicach marca chyba, z tego co pamiętam. I to robiłem ten film w marcu, gdzieś tak około chyba, bo to już był taki przełom zima, wiosna się rozpoczynała. To pamiętam, bo robiłem to tam na polanie za wzgórzem Króla Pustkowia. Wyczekiwaliśmy, żeby nam ten poradniczek tutaj dostarczono, słuchajcie. A więc sprawa wygląda, drodzy Państwo, tak z tym yy, poradnikiem. Pamiętaj, że jak nie stawisz się do obrony naszego kraju, to tutaj zostało napisane, że przyjedzie pan Marcin Kierwiński i trafisz do więzienia. Więc generalnie kto wie, może lepiej właśnie iść do więzienia, niż ewentualnie walczyć w tej wojnie, której nie będzie. No bo jaka ma być wojna, drodzy Państwo? No Polska została zdobyta tak samo jak w trzydziestym dziewiątym roku, tylko strzału, więc żadnej wojny się tutaj nie spodziewajcie, co najwyżej szeregu prowokacji. Tudzież ewentualnie wciąż krążą jeszcze plotki, że być może właśnie polscy żołnierze pójdą jednak walczyć tam z bohaterami czerwono-czarnymi o Donbas. Dla pana Donalda Trumpa wspaniałego, bo pan Donald Trump to bardzo lubi surowce na całym świecie. To znaczy się nie on w gruncie rzeczy, ale ci, którzy tam stoją jeszcze wyżej, te władze waszyngtońskie. Tu jest wszystko, słuchajcie, i tu pieska. Ja nawet dla kotka mam, słuchajcie, taki pojemniczek dla baryły, tylko że baryła jest za gruby, żeby tam się w ogóle zmieścić, ale my tutaj w lesie jesteśmy, to jesteśmy przygotowani na w gruncie rzeczy na wszystko. Ja tutaj mam nawet bunkry zrobione. <laughs> <laughs> Oni nie zbudowali ani jednego bunkru, słuchajcie, Lewandowski tam bunkier buduje w Warszawie, bo tam y, te mieszkania sprzedaje w tym wieżowcu wielkim za miliardy dolarów w ogóle będzie to budowane tam y, w stolicy, zaraz obok ulicy Złotej czterdzieści cztery, a na tej ulicy Złota czterdzieści cztery to sobie Ukraińcy też kupują mieszkanka, naprawdę za wiele milionów dolarów. Ale tam Lewandowski buduje bunkier w tym wieżowcu i tam metr tego mieszkania z tym bunkrem razem i z pomieszczeniem na rowery i pomieszczenie do nauki tańca bachata, to ten, to mieszkanie kosztuje sto tysięcy złotych za metr. To ja myślę, że to jest świetna okazja. Musicie zadbać o ewakuację zwierząt wszystkich. <laughs> Ha, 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 ha. Proszę bardzo, świnki i króweczki. Ja jestem ciekaw, kto za to wziął pieniądze, jaka to firma drukowała nam ten y, wspaniały... Y, jak ten wspaniały poradnik bezpieczeństwa, bo informacji tutaj nie mamy, ale jest numer publikacji I S B N. To bardzo dobrze, może gdzieś te informacje będzie można znaleźć. Tutaj mamy jeszcze notatnik, słuchajcie, informacje są bardzo ważne, co trzeba zrobić, że trzeba mieć plasterek, trzeba mieć agregat prądotwórczy, słuchajcie, ze sobą, trzeba mieć nożyk, trzeba mieć latareczkę, radyjko. I co trzeba zrobić, jak na przykład uderza bomba, to też mamy informację, widzicie? <laughs> Ha, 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 ha! Ludzie drodzy, jakaś to jest piękna, kładziemy się na ziemi, przykrywamy tutaj ręce, prawda, rękami przykrywamy głowę i wszystko jest fajnie. Tutaj musimy wszystko do sejfu schować, bo nam to ewentualnie ktoś może ukraść. No to mamy, słuchajcie, jest wielka informacja. Wodę trzeba zgromadzić. <laughs> Ha, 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 ludzie! Tutaj król ma strumień zaraz nieopodal. Jeszcze w tym strumieniu to chyba będę musiał w tym roku zrobić morsowanie. Zobaczymy, zaraz to też wam pokażę. Notatnik to zaraz wykorzystam. Tutaj napiszę wiersz dla Marcina Kierwińskiego. Słuchajcie, plan na kryzys. I tutaj sobie można w tym notatniczku to wszystko wypisać, jaki macie plan na kryzys. Ja myślę, że plan na kryzys to jest taki, że ten świat jest, prawda, jak to, no nie taka piosenka, że kryzysowa narzeczona, no wiadomo, że nie. Plan na kryzys, no to jest kryzys w tym, w tym kraju, to jest rzecz normalna, to jest rzecz naturalna i my z tego kryzysu się po prostu nie wydobędziemy. To znaczy mamy taką sytuację, że nie mamy bunkrów, nie mamy amunicji, nie mamy nic zupełnie, tam mamy podobno trochę broni, ale większość i tak wysłaliśmy tam czerwono-czarnym, ale pan Putin znowu przyjedzie, widzicie, ha, pan Putin tutaj przyjedzie, bo pan Putin nie ma co robić, naprawdę. Musi się użerać z tymi, prawda, Anglosasami tam, którzy mu jeszcze Donbas chcieli zabrać. No chcieli, to, to się dowiedzieli, że mu nie wezmą i cały świat stanął naprzeciwko Putina, bo przecież czerwono-czarni walczą bronią naprawdę najnowszych generacji. To jest broń oferowana w gruncie rzeczy i ta cała operacja tam jest finansowana przez Stany Zjednoczone, które i tak ostatecznie Ukrainę sobie wypatroszą prędzej czy później, ale póki co ta walka jeszcze trwa. Ale weźmy pod uwagę, bo mamy rok dzisiaj dwa tysiące dwudziesty szósty, prawda, jest początek stycznia. Wojna się rozpoczęła w lutym roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Cztery lata, słuchajcie. Cztery lata, a wy macie Poradnik bezpieczeństwa. Jakbyście nie wiedzieli w ogóle, że co tam trzeba mieć w domu, latarka, scyzoryk, jakąś linkę, leki, woda, prawda, i takie duperele. Każdy to ma, ja połowę z tego to mam w plecaku generalnie zawsze, bo jak się idzie do lasu, to trzeba być przygotowanym, więc jest i nożyk specjalny, taktyczny, mam taki, <laughs> ha, ha, ha! Kupiłem sobie nawet w takim sklepie specjalistycznym, gdzie tam jest jeszcze piłka, że mogę tu przepiłować jakąś mam siekiereczkę, prawda, mam to, mam tamto, cuda, naprawdę. Ja jestem przygotowany do tej wojny, której nigdy nie będzie, ale pieniądze zostały wydane, pieniądze zostały zapłacone yy, komuś, nie wiadomo komu, kilkadziesiąt milionów, to ja myślę, że to jest fajna sprawa, słuchajcie. Jak tam sobie jakaś firma zarobi yy, tutaj... Yy, resortowa firma, bo to na pewno jacyś komuniści drukowali, to ja jestem pewny. Zabawa jest na całego i tutaj, słuchajcie, czytam sobie jeszcze artykuł oprócz tej książeczki, bo państwo pisaliście, że też dostaliście taką książunię do siebie do domku. No a dzisiaj skądinąd na kanale pojawiły się wątki dotyczące Marcinka Kierwińskiego i Marcinek Kierwiński to już dzisiaj w trzecim filmie występuje, yy, prawda, M S W I A. Oj, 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 coż to się dzieje, ale czytam artykuł i tutaj ekspert się wypowiedział, słuchajcie, w sprawie tego, co się dzieje. Yy, chcą nami manipulować. Najpierw maseczki, teraz wojna. Spalę to w piecu. No ja myślę, że tak. Ja nie wiem, czy to sobie komina tym nie zabrudzę, wolałbym jednak tym nie palić. Yy, prawda, wszyscy to przeczytają, konstytucji nie przeczytali, ale znawców konstytucji też jest bardzo dużo, więc będą teraz znawcy yy, tych książeczek Poradnik bezpieczeństwa, bo oto rząd śmiał podzielić się wiedzą o tym, co robić w razie zagrożenia. Broszura zamiast po uważnej lekturze trafić na półkę. <laughs> Staje się obiektem żartów i katalizatorem frustracji. No przecież oni mają coś z głową, słuchajcie. Zniszczyli ten kraj formalnie, pozwolili na to, żeby ten kraj został zbrukany przez idee czerwono-czarne. Tu są tak duże wpływy czerwono-czarnych, że ja bym się bardziej czerwono-czarnych obawiał. Dzitki amerykańskie robią co chcą po prostu. Jesteśmy na glebie totalnej, a oni tu straszą po prostu wojną, która nigdy nie nadejdzie, bo przecież co, jaka wojna by się tu miała toczyć? Wszystko zdobyte i wszystko przejęte. No po to się prowadzi wojny? No właśnie po to, żeby wszystko zdobyć i wszystko przejąć. No i potem tym zarządzać, prawda, i robić interesy. No jak na kolonii, prawda, w, w czasach imperialnych. No ale tutaj oczywiście wypowiedział się ekspert w tej sprawie. Centrum Bezpieczeństwa Rządowe zapowiedziało, że wzorem innych państw y, przygotują poradnik na czas kryzysu. Tyle, że w Szwecji, Szwajcarii czy w państwach bałtyckich podobne materiały nie wywołują zbiorowej histerii. To nie jest histeria, to jest śmiech. Są czytane, omawiane i przede wszystkim traktowane poważnie. Tam świadomość zagrożeń nie jest uznawana za straszenie, tylko za przejaw zdrowego rozsądku. Yy, ba, Litwa, Łotwa i Estonia nie tylko czytają, ale pełną parą przygotowują się na najgorsze. Mają nawet plany ewakuacji setek tysięcy cywilów z terenów granicznych z Rosją na wypadek ewentualnej inwazji ze strony Rosji. No ja myślę, że tak. No Putin na nic nie liczy, tylko żeby najechać jeszcze Europę, bo naprawdę cztery lata wojny to go Wydaje mi się, już wymęczyły naprawdę i mocno nadwyrężyły także finanse państwa. I gdzie oni przyjadą z tej Litwy, Łotwy i Estonii? No to Polski niech przyjeżdżają. Przecież my sobie poradzimy jeszcze z trzema narodami do utrzymania. Ech, ludzie drodzy, no nie przesadzajmy. Zbudujemy sobie nasypy tam, prawda, worki położymy na barykadę, kamienie na szaniec, to możecie brać tutaj z pustkowia, tu mam pełno kamieni. Ha, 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 ha! Panie Marcinie, proszę przyjść po kamienie i może dostanie pan też jednym kamieniem przy tej okazji. O teoriach spiskowych rozmawiałam całkiem niedawno z profesorem Rafałem Siekierą, Ciek, Cekierą, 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 ja myślałem, że Siekierą, doktor nauk społecznych z Uniwersytetu Śląskiego, wicedyrektor Instytutu Socjologii, czyli ekspert. Zaufanie coraz częściej kierujemy nie do ekspertów mających dorobek w danej dziedzinie. Widzicie, jaki ekspert? On ma dorobek, a wy co macie? Buraczyny jedne nic. Lecz do osób, które przemawiają emocjonalnie, potrafią przyciągać uwagę i docierają do nas dzięki algorytmom sieci społecznościowych. W przestrzeni wirtualnej dominują więc kontrowersje, emocje i podważanie status quo, bo takie treści klikają się i sprzedają się najlepiej. Podważanie status quo to ten facet chyba nie wie, co on mówi. Ludzie drodzy, to państwo formalnie nie istnieje, to zdajmy sobie z tego sprawę. Zrobił tutaj wykład. Smutne jest, że częściej boimy się informacji niż samego zagrożenia. Tylko dlatego, że przestaniemy o nich mówić, pożary, powodzie, blackouty czy konflikty zbrojne nie znikną. Wiedza o tym, jak się zachować w sytuacjach zagrożenia, to przejaw troski o siebie i swoich bliskich. No i co? I teraz sobie wyobraź, że spadają ci bomby na głowę. No i co zrobisz? Co, apteczkę weźmiesz, co plecak ucieczkowy? Gdzie się schowasz? Do piwnicy po prostu, jak w czasie drugiej wojny, czy może do kanału od razu? Widzicie w Warszawie, w innych miastach. Do kanału prosto, bo bardzo proszę, rząd wam udostępni kanały i następnie będzie walił na was tam, prawda, bo tego srania na Polaków, wykorzystywania ich do opłacania tego bandytyzmu przecież to jest coraz więcej. I przysłali ci książeczkę, no i co zrobisz, jakby tak było? Nic nie zrobisz. Będzie powrót do... ale tak nie będzie oczywiście, bo nie ma się co bać. Ale jakby tak było, no to wiadomo, że no, drodzy państwo, no nie okłamujmy się, no ludzie drodzy, no jest po nas, no jak masz raz gdzieś w pobliżu, to może tam przeżyjesz. Ja mam jedzenia w słoikach zrobionego na y, dwadzieścia lat, więc ja tu mogę mieszkać już do końca świata, a tam co się będzie działo w gruncie rzeczy, to mało mnie to interesuje, bo tu się już nic nie wydarzy dobrego. Co tu ma się wydarzyć dobrego? No, ludzie drodzy. Bo przecież nie żyjemy w próżni. My nie żyjemy w próżni, my żyjemy w nicości po prostu. Za rogiem toczy się wojna w Ukrainie. No widzicie, no w Ukrainie, wy, wy, wy! Na! Światem wstrząsają cyberataki, kryzysy energetyczne i ekonomiczne. Zagrożenia przybierają różne formy. Żegnaj stabilny, spokojny, dość przewidywalny świecie. Już nie tylko powódź czy pożar, teraz może przyjść coś zupełnie nieoczekiwanego. No i co? I teraz pisze ekspert, teraz może przyjść coś nieoczekiwanego. A gdzie są bunkry, ja się pytam. No ja chcę bunkier, no po prostu, zwyczajnie. Oni tam mają ukradzione pięć milionów sztuk broni, prawda, u siebie czerwono-czarni. A my nie mamy w ogóle broni. My pięć milionów sztuk broni tam jest w rękach cywilnych w ogóle, obywateli.
Czerwono-czarnego narodu. A my mamy co? My nawet w ogóle wojsko nie ma tyle sztuk, co oni mają. Całe szczęście w opiniach o poradniku bezpieczeństwa nie brakuje też głosów rozsądku. Przeczytałem już dawno online, porównałem ze szwedzką żółtą książeczką i nasza jest lepsza. Polecam każdemu. No jak jakiś wariat po prostu to pisze. Nic tu nie ma, ludzie drodzy, takiego, czego byście z waszych łepetyn nie wycisnęli. Podejrzewam, że nawet najpłytsza łepetyna byłaby w stanie Yy, zdać egzamin. O, tak to nazwę, egzamin w formie testu nawet. Wybierz odpowiedź, co potrzebujesz, czy jest ci potrzebny, nie wiem, yy, iPhone, yy, bo jak prądu nie będzie, no to iPhone'a też nie będzie, no ale yy, generalnie wybór między takimi, yy, prawda, rzeczami, środkami potrzebnymi w czasie kryzysu, no to chyba każdy mniej więcej wiedziałby, co mu ma się, mogłoby się ewentualnie przydać w czasie jakiegoś niebezpieczeństwa. No ale z drugiej strony, no zdajmy sobie sprawę, gdyby do tego doszło, to my nie, nie jesteśmy w ogóle przygotowani. Nie jesteśmy do niczego przygotowani, ale ktoś zarobił kilkadziesiąt milionów na wydrukowaniu tej głupkowatej książeczki. Nie byłoby tego poradnika, to zaraz ludzie pretensje by mieli, że nikt o nas nie myśli. No widzicie, pomyśleli o nas, jaki to wspaniały, kapitalny rząd. A tam w Warszawie facet sobie ziemiankę zbudował, widzicie, yy, gdzieś tam w dzielnicy Praga Południe czy Praga Północ. Będę jeszcze zaraz o tym mówił na kanale. Zbudował sobie ziemiankę, przykryta ziemianka deskami, zasłonił to wszystko gałęziami i tam sobie mieszka i ma to wszystko gdzieś. On jest przygotowany, słuchajcie. On tam przeżyje kataklizm, jakikolwiek by tutaj był, to on jest przygotowany, może się cieszyć, a wy tam może macie książeczkę do czytania. Więc sobie można przygotować teraz plecak ucieczkowy, a Kosiniak-Kamysz ten plecak to ma już, słuchajcie, zrobiony trzy lata temu. Ale gdyby doszło do takiej sytuacji, prawda, zagrożenia tam życia, to oczywiście wszyscy idą walczyć tam. Ja to mam gdzieś, ja tam o, o, tę, o tę Polskę walczyć nie zamierzam. Ja mogę walczyć tylko z tymi, y, którzy w tej Polsce rządzą, bo to oni są największym zagrożeniem, to jest po pierwsze. A gdyby doszło do sytuacji takiej y, katastrofalnej, to oni pierwsi, słuchajcie, ten kraj by opuścili natychmiastowo. Zostawiliby ten naród, a niech to ginie tam i tak. Pozwalali się doić, wykorzystywać przez tyle lat, po prostu siedzą i jeszcze mają czelność tutaj wyrażać sympatię albo do PiSu, albo do Platformy Obywatelskiej. No jak naród jest głupi, to potem dostaje książeczkę, prawda, i potem jeszcze pójdzie ewentualnie walczyć. Ale o surowce dla pana Trumpa. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!